Ta, tym razem dotarłem aż na przedmieścia Prypeci. Pomyślałem sobie, że najpierw się rozejrzę. Wybrałem sobie najwyższe miejsce. Tę wielką kotłownię z kominem. No więc idę tam na paluszkach. Wydaje się, że wszystko jest w porządku. Wszędzie pył, żadnych śladów. No to wczołgałem się do pieca i zacząłem wspinać się po drabince w kominie. Wspinam się, a sadza nawet się nie rozmazuje. Twarda jak skała. Wchodzę na samą górę. Wyglądam. Piękny widok. Przed moimi oczami rozciąga się pół miasta, więc wyciągam lornetkę i się rozglądam. A potem już miałem zejść, kiedy sobie przypomniałem, że zupełnie zapomniałem sprawdzić, co się dzieje tuż obok. Więc się lekko wychyliłem. Patrzę tu, patrzę tam. Jasna cholera! Ale by było! Po podwórzu łazi karzeł, a ja prawie tam zszedłem. Dobrze, że mnie nie widział. Ale nie mogłem go sprzątnąć, bo AKM miałem na plecach, a komin był zbyt wąski, żeby go zdjąć. Makarow w kaburze też na niewiele by się zdał. To było jakieś 50 metrów plus wysokość komina. Gdybym go nie trafił za pierwszym razem, już po mnie. No więc siedzę tam i się zastanawiam.
Эх, кусок бы мяса такой здоровый, чтоб прям свертело, скворчащий, сочный.
Patrzę, co kombinuje. A kombinował coś dziwnego, mówię wam. Najpierw grzebał w stercie gratów, wyrzucając śmieci na lewo i prawo. A potem nagle stanął bez ruchu. Jakby czegoś słuchał. A potem się zaczęło. Sterta śmieci zaczęła się ruszać. Karzeł odskoczył do tyłu, stanął prosto, położył ręce na głowie i jakoś dziwnie je wykręcił.
I nagle te rupiecie zaczęły na niego lecieć.
Проходи, не задерживайся.
Ze wszystkich kierunków. Kawałki żelaza, cegły, guma, gałęzie, gówno.
Подходи, сталкер. Для таких, как ты, у меня всегда есть кое-что интересное.
Całego go pokryły.
Пить как охота.
Myślę sobie, niech mnie szlag.
Кваса холодного. Так чтобы в нос сшибать.
Już po nim. Spokój. Ale nie. Przez jakieś 2 sekundy spokój. A potem nagle bum! Wszędzie zaczęły lecieć śmieci. Były tam żelazne rury, które wbiły się w betonowe ogrodzenie. Karzeł stał przy nich jakąś minutę. Coś tam sobie myślał. Potem odwrócił się i wbiegł do budynku. Trochę czasu minęło, zanim odetchnąłem. No, czas ocalić skórę. I wtedy poczułem dym. Zaczęło się robić gorąco. Ja pierdzielę! Ktoś rozpalił na dole ogień. Po minucie nie dało się już oddychać. Zdołałem się jakoś wdrapać na brzeg komina, ale nie było gdzie stanąć, więc przysiadłem tam, dyndając nogami. Dym gryzł mnie w oczy, ledwo mogłem oddychać. Musiałem się stamtąd wydostać. Dzięki Bogu zawsze mam przy sobie 40-metrową linę. Tak, na wszelki wypadek. Zwinąłem więc linę, bo nie była zbyt gruba. Jakoś ją przymocowałem do komina. Rozerwałem chustę na pół, owinąłem ją wokół dłoni i zacząłem opuszczać się na dół, modląc się do Boga. Myślałem jedynie, żeby tylko nie spaść. Żadnego zabezpieczenia, nic! Lina wrzynała mi się w dłonie. No i oczywiście to moje szczęście. Skończyło się jakieś 5 metrów nad ziemią. Musiałem skoczyć. Miałem jakiś wybór? Spadłem z hukiem. Dobrze, że sobie nic nie złamałem. Choć trochę się posiniaczyłem i skręciłem prawą nogę. Całe ciało bolało mnie jak diabli. A mimo to uciekłem tak szybko, że pewnie zdobyłbym złoty medal w sprincie.